Przedstawię w krótkich odcinkach plan marketingowy oparty na biznesie sieciowym, tak abyś nie był znudzony i w każdej chwili mógł wrócić do momentu, w którym się zatrzymałeś. Całość będzie ponumerowana czy posegregowana na wiele odcinków. Cóż mogę więcej powiedzieć? Zapraszam Cię na prezentację. Przeanalizujmy plan biznesu i możliwości, który dziś w dobie internetu może stać się dobrym źródłem dodatkowych dochodów dla każdego z nas. Biznes można rozwijać online, jak i offline. Wszystko zależy od Ciebie. Postawmy jednak kilka podstawowych pytań na początek. Czy ta opcja biznesowa może być tylko dla tych osób, które borykają się z finansami? Czy może ten biznes stać się dobrym pomysłem dla ludzi przedsiębiorczych, którzy poszukują dobrego interesu, by pomnożyć swoją zamożność i poprawić swój styl życia? Czy ty możesz nauczyć się tutaj czegoś nowego? Każdy z nas słyszał i zna potoczne słowa jak MLM, marketing wielopoziomowy czy marketing sieciowy. Na pewno słyszałeś, ale czy na pewno wiesz, jak to działa? Myślisz, że ta opcja biznesowa mogłaby również zadziałać dla ciebie, tak jak dla innych, gdybyś tylko poznał możliwości tego rodzaju działalności i szczerze się zaangażował? Postaram się przedstawić bardzo dobry plan biznesu jednej z czołowych firm w tej branży. Zrobię to najlepiej, jak potrafię. Kto wie, może Cię zainteresuje tą gotową i sprawdzoną od wielu lat koncepcją biznesową. Plan biznesu związany jest z opcją marketingu sieciowego, jak już wspominałem. Sposób wynagradzania każdego z nas jest tutaj ściśle związany z wykonaną pracą. Jest to naprawdę sprawiedliwy i uczciwy podział pieniędzy, bo płacą każdemu z nas za jego osobiste osiągnięcia. Jest to biznes, uważam, etyczny i możliwy do zrealizowania. To nie znaczy, że każdy od razu się zaangażuje w tego typu działalność. Musimy również zdawać sobie z tego sprawę, że nie każdy biznes sieciowy ma dobry plan wynagrodzeń i nie każda firma działa na takich samych warunkach. Bo choć wiele tego typu działalności i firm uznaje się za najlepszy na świecie biznes, to nie zawsze jest to zgodne z prawdą. Są różne opcje i formy wynagrodzeń w każdej z tego typu firm. Zawsze są plusy i jakieś tam minusy.
Również znajdziesz na rynku takie tak zwane firmy biznesu sieciowego, które mogą okazać się oszustwem. Pamiętaj o tym, że pieniądze nigdy nie biorą się z niczego. Ktoś musi wyprodukować jakiś produkt lub usługę, potem zaoferować na rynku i sprzedać to klientowi. Cokolwiek to będzie. Z reguły producenci nie zajmują się sprzedażą. Głównym ich celem jest produkcja jak najlepszego towaru. A więc kto na tradycyjnym rynku zajmuje się sprzedażą? Kto nam sprzedaje towary? Sami je kupujemy. Głównie dziedziną handlu zajmują się handlowcy. Ale nie przychodzą do twojego domu, by ci coś sprzedać jak akwizytor. Tak, wiem, możesz stwierdzić, że akwizycja dalej działa. Muszę ci powiedzieć, że era akwizytorów się skończyła. Dziś całą robotę za akwizytora robi twój smartfon w twojej kieszeni. Dziś inwestuje się w sztuczną inteligencję, olbrzymie centra handlowe, galerie. No i dziś znakomitym powodzeniem cieszą się sklepy internetowe, serwisy sprzedażowe, w których również robisz zakupy. Dziś tym wszystkim zajmują się specjaliści od nowych technologii, handlu, marketingu oraz inwestorzy, którzy inwestują kasę, no najczęściej <laughs> nie swoją. Tworzą oni wszyscy miejsca zakupowe, do których na co dzień sami chodzimy czy odwiedzamy je online. Wszystko to wspierane jest ogromną dźwignią reklamy, na którą średnio idzie około 40% pieniędzy, które doliczane są do każdego produktu, który przynosimy do domu. A to jest tylko reklama. Czy tak to musi wszystko zawsze działać? No niekoniecznie. Wiadomo, że każdy tutaj chce zarobić pieniądze, takie jest prawo rynku, tak to wszystko obecnie wygląda. Albo coś tworzysz i zarabiasz więcej pieniędzy, albo tylko konsumujesz. Niczego tutaj nowego nie odkryjemy. Zmieniają się tylko narzędzia. Mamy dziś wszystko właściwie pięknie przygotowane, więc sami decydujemy, gdzie będziemy robić zakupy. Czy pójdziemy do sklepu osiedlowego, galerii handlowej, centrum handlowego, czy może siądziemy wygodnie w domu przy świeżo zaparzonej kawie, odpalimy kompa, a najczęściej to automatycznie wyjmujemy z kieszeni swojego smartfona, no i już jesteśmy na zakupach. W miły i przyjemny sposób, bez bólu wydajemy swoje pieniądze. Zobacz, jakie zmiany zaszły w krótkim czasie. A to nie koniec.
Jednak w dalszym ciągu nic się nie zmieniło w tradycyjnym handlu dla klienta czy konsumenta. W tym systemie jesteśmy zawsze ostatnim ogniwem, który to wszystko nakręca, płacąc ze swojej kieszeni. Poza wydaną kasą i zadowoleniem z zakupu danego produktu, konsument nie ma żadnych innych korzyści. W nowej idei, jaką jest prosument, jest już jakiś sposób i nadzieja. Nieliczni producenci zaczynają zmieniać reguły gry, by obniżyć koszty i utrzymać się na rynku. W walce o klienta coraz częściej producenci rezygnują z nieco długiej drogi marketingowej ich produktu i zaczynają sami eliminować powoli pośredników i skracają łańcuchy dostaw na rzecz bezpośredniej obsługi konsumenta. To znaczy, że produkując dobre produkty, firma sama próbuje dostarczać zainteresowanej osobie swoje produkty prosto pod jego drzwi. I w takim to kierunku wszystko zaczyna zmierzać. I dlatego niektóre firmy idą dalej. Zaczynają działać na zasadzie współpracy z konsumentem, dając jednocześnie szansę konsumentowi na większe korzyści z zakupu danego produktu lub rozwijania wspólnego biznesu z konsumentem. Dziś właśnie nazywa się to system prosumenta. Billy Quain w swojej książce nazwał to erą prosumenta. Warto taką książkę poczytać, nabyć sobie i dowiedzieć się, jak to wszystko dziś wygląda i w jakim kierunku to wszystko zmierza. Każdy dziś może rozpocząć taką współpracę z firmą, w której oferowany jest właśnie taki system prosumencki. Jest to bardzo łatwy sposób na rozkręcenie własnego interesu. Ty też możesz na przykład robić tańsze zakupy i oszczędzać, ale też możesz oszczędzać i zarabiać pieniądze. Jest to opcja biznesu na zasadzie franczyzy. Z tych wszystkich dostępnych form możemy skorzystać i również się wzbogacać. Sposobów zarabiania pieniędzy na rynku jest wiele. Wszystko zależy od tego, w czym czujemy się dobrze i co nas kręci.